Koncert fortepianowy A-dur w katalogu Köchla, pozycja 414. Jest sloganem stwierdzenie, że koncerty fortepianowe przemawiają własnym, indywidualnym głosem znacznie bardziej niż inne jego formy muzyczne. W końcu to on, kompozytor, ale i także przecież wykonawca, pojawia się na scenie jako muzyk i geniusz. Latem 1778 roku w Paryżu Mozart poznał koncerty fortepianowe Jana Schroetera. Tenże Schroeter wykształcił się na wirtuoza i przybył do Londynu w roku 1772, gdzie występował z ogromnym powodzeniem. Zaraz po śmierci Jana Christiana Bacha został jego następcą i jako mistrz królowej zmarł w bardzo młodym wieku, podobnie tak jak Mozart, zaledwie 6 lat później, czyli 2 listopada 1788 roku. Mozart tak pisał w liście do ojca: napisz mi koniecznie, czy macie w Salzburgu koncerty Schroetera. Chciałbym je kupić i posłać wam. Oba są bardzo piękne. Tego rodzaju osąd wypowiedziany w ustach Mozarta miał ogromną wagę. Koncerty Schroetera miały prostą budowę i wykonywano je tylko z towarzyszeniem dwojga skrzypiec i basu. Przypominały nieco koncerty Bacha londyńskiego. Były lżejsze w charakterze, lecz wyróżniały się wdziękiem, melodyjnością i prostotą. Ta melodyjność jest tutaj jednak argumentem, który być może skłonił Mozarta do naśladowania, kiedy jesienią 1782 roku, ale także na początku roku 1783 skomponował swoje pierwsze trzy koncerty wiedeńskie: F-dur kv 413, A-dur kv 414 i C-dur kv 415. Mozart myślał o wydaniu ich w Paryżu, gdzie ze względu na swoje wcześniejsze ogromne sukcesy mógł spodziewać się życzliwego ich przyjęcia. W styczniu roku 1783 zaoferował je w Wiedniu w odpisach subskrypcji w cenie 4 dukatów, aczkolwiek pierwotnie planował cenę 6. I jak się okazało, nawet ta cena 4 dukatów okazała się zbyt wygórowana, a rezultat tejże subskrypcji żaden. Jednak już 26 kwietnia oferuje te utwory wydawcy, którym był Georg Sieber, ten sam, któremu w roku 1778 oferował już swoje wcześniejsze koncerty na fortepian.
Wiedeńskie wydawnictwo Artaria bardzo chciało wydać jednak przed Sieberem te koncerty, ale Mozart nie wiadomo dlaczego daje pierwszeństwo właśnie temu Sieberowi. Nie wiemy, dlaczego po raz drugi niepotrzebnie zwrócił się Mozart do tego samego wydawcy i nie wiemy także, dlaczego tenże po raz kolejny nie chciał zapłacić Mozartowi tychże skromnych 30 luidorów, których Mozart żądał, a co więcej nie dał mu żadnej odpowiedzi. Dopiero w marcu 1785 roku w Wiedniu wydawnictwo Artaria wydrukowało te koncerty jako wspomniany opus czwarty. W dziełach tych Mozart zezwala na dwie różne możliwości wykonania tychże kompozycji. Pierwsza to w pełnym składzie orkiestry, czyli smyczki plus instrumenty dęte. W koncercie C-dur nawet jeszcze mamy dodatkowo trąbki i kotły. W tychże dwóch wcześniejszych oboje i waltornie. Druga wersja to fakt, że możemy je wykonywać tylko z samą orkiestrą smyczkową, ale w wersji już całkowicie skrajnej Mozart nawet zgadza się na to, aby te trzy koncerty były wykonane nawet z kwartetem. Mozart tak pisze o tych utworach w liście do ojca z 28 grudnia 1782 roku. Te koncerty są pośrodku pomiędzy tym, co za trudne, a tym, co za łatwe. Są bardzo błyskotliwe, przyjemne dla ucha, naturalne, ale bynajmniej nie puste. I tu i tam sprawiają satysfakcję jedynie znawcom, chociaż i nie znający się na rzeczy zapewne będą zadowoleni, sami nie wiedząc dlaczego. Najbardziej intymny z tejże serii jest koncert fortepianowy A-dur KV 414. Orkiestra złożona jest tutaj z instrumentów smyczkowych, ale także obojów i waltorni. Zaś sama muzyka bardzo jest zbliżona do innych tematów w tonacji A-dur, na przykład sonaty fortepianowej KV 331 czy kwintetu klarnetowego KV 581, ale także koncertu fortepianowego KV 488, czyli utworów łagodnych, chwilami wręcz nostalgicznych. Nostalgia jest właśnie istotą części drugiej tego dzieła, uważanej za hołd złożony Johannowi Christianowi Bachowi. Zawiera bowiem niemal dokładny cytat z jego uwertury do opery La Calamita dei Cuori. Mozart zapewne dowiedział się o śmierci Johanna Christiana Bacha, zmarłego 1 stycznia 1782 roku, tuż przed skomponowaniem tego koncertu. 10 kwietnia 1782 roku tak pisał do ojca: Wiesz już zapewne, że umarł londyński Bach. Co za strata dla świata muzycznego.
Solistką koncertu fortepianowego A-dur w katalogu Köchla, pozycja 414, będzie pani Hanna Holeksa. Ukończyła ona z wyróżnieniem studia w klasie fortepianu pana profesora Andrzeja Jasińskiego oraz kameralistyki w klasie Reginy Strokosz-Michalak w Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach. W latach 2004-2007 studiowała w Hochschule der Künste w Bern u profesora Tomasza Herbuta. Jest laureatką wielu nagród i wyróżnień, a były to druga nagroda na Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym imienia Miłosza Magina w Paryżu, pierwsza nagroda na trzecim Ogólnopolskim Konkursie Pianistycznym imienia Franciszka Liszta we Wrocławiu. W roku 1996 uzyskała nagrodę Estrady Młodych Pianistyki Polskiej w Słupsku. W latach 1995-98 była laureatką czterech rokrocznych edycji Ogólnopolskiego Konkursu na stypendia artystyczne imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Podczas pierwszej edycji Międzynarodowego Konkursu Muzyki Współczesnej imienia Krzysztofa Pendereckiego w Krakowie wraz z fagocistą Dawidem Smykowskim otrzymała drugą nagrodę i nagrodę specjalną za najlepsze wykonanie utworu kompozytora polskiego. W roku 1999 zdobyła pierwszą nagrodę na ogólnopolskim konkursie Fundacji Yamaha i w tym samym roku została ponownie laureatką Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Franciszka Liszta we Wrocławiu. W 2003 roku uzyskała także pierwszą nagrodę na Międzynarodowym Konkursie Instrumentalnym w Bernie, a rok później wygrała Run Music Prize w Zurichu. Pokłosiem tego był debiut artystki w Tonhalle w Zurichu, gdzie wykonała piąty koncert Beethovena. W roku 2005 wraz z pianistą Patrizio Mazzola i szwajcarską orkiestrą kameralną nagrała koncert F-dur na trzy fortepiany Mozarta oraz Karnawał zwierząt Kamila Saint-Saënsa. Jej dyskografia obejmuje także płyty z sonatami na skrzypce i fortepian Straussa, Lutosławskiego, Elgara, Szymanowskiego, Poulenca, Ravela i Szymanowskiego. W roku 2016 była oficjalnym pianistą na 15. Międzynarodowym Konkursie Skrzypcowym imienia Henryka Wieniawskiego w Poznaniu, ale także na innych tego rodzaju konkursach o randze międzynarodowej. Jest doktorem habilitowanym sztuki muzycznej, a w Akademii Muzycznej imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi pracuje na stanowisku profesora.
Projekt koncertowy Polish Camerata swojemu miastu, arcydzieła Mozarta, koncerty fortepianowe odbywa się pod patronatem prezydent miasta Łodzi Hanny Zdanowskiej oraz jej magnificencji rektor Akademii Muzycznej imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi, pani doktor habilitowanej Elżbiety Aleksandrowicz, profesora Akademii Muzycznej. Organizatorzy to Akademia Muzyczna imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi oraz Miejska Galeria Sztuki w Łodzi. Instytucje wspomagające realizację projektu to Salon Pianin i Fortepianów Pasja, Jolanta Zalewska, ulica Wiktorska 14 w Warszawie, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Pianiści wykonują koncerty fortepianowe Mozarta na fortepianach marki Bösendorfer z nowej linii Vienna Koncert. Patroni medialni projektu to Radio Łódź, Telewizja Polska, Program Trzeci, Kalejdoskop, Plaster Łódzki oraz Co jest grane w Łodzi. Całe to szczególne zadanie, po raz pierwszy zresztą organizowane i wykonywane w komplecie w Polsce, zostało dofinansowane przez Urząd Miasta Łodzi i nie byłoby, tak sądzę, orkiestry kameralnej Polish Camerata, gdyby nie, zresztą od kilku dobrych lat, gdyby nie pomoc Urzędu Miasta Łodzi. Przed nami jeszcze ostatni koncert finałowy tego szczególnego przedsięwzięcia, który będzie miał miejsce 5 grudnia, także o godzinie 17 i także w Miejskiej Galerii Sztuki, w Ośrodku Propagandy Sztuki w Parku Sienkiewicza. Pozostaną nam do zagrania jeszcze 4 koncerty fortepianowe. Koncert fortepianowy F-dur kv 459, koncert fortepianowy B-dur kv 238, koncert fortepianowy S-dur kv 449, a cały ten projekt, cały tenże mozartowski festiwal zakończymy ostatnim koncertem fortepianowym Mozarta, koncertem 27, koncertem B-dur, który w katalogu Köchla oznaczony jest numerem 595. Co ważne, będzie to szczególny moment, szczególna data, bo tenże festiwal, tenże szczególny mozartowski maraton zakończymy dokładnie w dniu 230. rocznicy śmierci Mozarta.